Cześć, siemano, witajcie w dodatkowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Farming Simulator dziewiętnaście i najpierw, zanim coś zaczniemy robić, to chciałbym wam serdecznie podziękować za sto subów. Za niedługo postaram się zrobić live'a, nie na tym save'ie, ale z gry Farming. Także zaczynamy prezentację gospodarstwa i może nawet coś zaczniemy robić w polu. Także potrzebuję, także zaczynamy. Tutaj mamy Fiata, jakiegoś nie pamiętam. To oczywiście, jeżeli chodzi o serię, to tutaj nie ma wszystkich modów wgranych. Nie mamy siewnika, nie mamy na razie kilku rzeczy. Jak widzicie, chudy są niewyłączone, bo ja lubię z chudami być, także zobaczcie. Nagrywam to w sobotę trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o czternastej. Także zaczynamy. Tutaj mamy ym, pług trzyskibowy obrotowy do naszego ciągnika. Tutaj, ym, tutaj mamy kultywator, bardziej agregat. Tutaj są dwie autosaneczki takiego samego koloru. Tutaj nic z tego co pamiętam nie ma. Tutaj jak widzicie jest header, bo mamy nasz kombajn. Jest to Bison B S, niektórzy mogą kojarzyć. Wygląda on tak. Nawet możemy wam odpalić, mogę wam to odpalić. Także posłuchajcie sobie, jak to brzmi. Także cyk. Tak to brzmi. Dobra, teraz tutaj macie header. Teraz jest, jest tutaj kosiarka. No w tym miejscu nie będzie stała. W ogóle nie mamy niektórych rzeczy, nie mamy zgrabiarki. Tutaj nasza sześćdziesiątka. Nie wiem, co ona tutaj robi, tak szczerze. Także jedziemy ją sobie odstawić na miejsce. Już pewnie tam widzieliście drugi ciągnik, także to jest jeden nasz ciągnik. Tutaj jest y, oczywiście nasz y, opryskiwacz do ciągnika. Także cyk. Oczywiście tej gospodarki nie robiłem, mapę macie w opisie, jak się nazywa. To wszystkie modyfikacje są z ModHuba, a naszym ciągnikiem jest Belarus. Belarus. Tutaj macie nazwę dokładną. Tutaj mamy jakąś Czeszkę, czy tam Niemkę, ale pisało, że Forschmidt, więc Forschmidt. Tutaj mamy zgrabiarkę. <clears throat> Tutaj mamy taką talerzóweczkę, nowy akurat zakup. I tutaj jest rzeczy do sadzenia ziemniaków. Tutaj mamy, proszę bardzo, kopaczkę, a tutaj mamy <clears throat> sadzarkę. I jeszcze, no tak naprawdę to tyle. Ale jeszcze mam takie rzeczy muszę, muszę, muszę sobie przypomnieć, raczej nie. Także co, jeszcze wam tylko pokażę pola, bo jest co zwiedzać. Także jedziemy na pierwsze pole.
Tylko muszę sam zobaczyć, bo się jeszcze nie... Aha, dobra, to wiem już gdzie. Jedziemy na pole numer, nie wiem które. Dobra, także trzeba jeszcze otworzyć sobie bramę. <clears throat> Także cyk, jedziemy. Tutaj sobie trzeba zwolnić i przepraszam, jak będą jakieś lagi, ale nie wiem, czy ten komputer wytrzymuje, także sobie dajemy cyk, kierunkowskaz, no lekkie będą lagi, ale nic na to nie poradzę. Jeszcze jakbym umiał jeździć, to by się przydało. Właśnie taka umiejętność jeżdżenia. Tutaj jest jakiś park, nie wiem po co tak szczerze. Także, ale może też znacie tą mapkę. Nie wiem, czy znacie tą mapkę, ale wiecie co, ja jeszcze trochę ściszę ten dźwięk, żebyście mnie słyszeli dobrze, bo, bo nie chcę, żeby było słychać mnie źle. Także to jest też nasze jedno pole. Czyli to jest nasze jedno pole, a tutaj jest nasze drugie pole. I może sobie dzisiaj troszeczkę ym, zagregatujemy lub z talerzówką sobie coś tutaj podziałamy. Jedziemy na naszą łąkę. I może znacie tą mapę, bo grał na niej dosyć słynny youtuber, czyli Heros. Nie wiem, czy jest takie słowo jak słynny, ale okej. Ale grał na tej mapie Heros. Także my jedziemy sobie tędy. I cyk, teraz prosto. Ja tutaj pokażę drogę do tego miejsca. Także tutaj trzeba troszeczkę się przemieścić. Wiem, że na drodze polnej się tak nie jeździ, no ale cóż, to jest farming, tutaj wszystko można. Cyk i lecimy. No co za chamy, dobra. Wyprzedzamy ich. Kurde. Oczywiście tutaj spowalniamy. Cyk. I lecimy. I zobaczcie, tutaj są nasze łąki. Przynajmniej nasza jedna łąka. O, nie wiem, gdzie to jest do końca. O, tutaj jest gwiazdek. Cyk, także jesteśmy na naszej łące. Oczywiście trawa jeszcze nie urosła. Aha, zapomniałem wyłączyć z kierunkowskazu. Dobra. Także tutaj tak się prezentuje nasza łąka. Rośnie dopiero, jest zachwaszczenie zero. Tutaj nie działa trochę nam ta woda, ale trudno. Dobra, palimy silnik i jedziemy. Na łące sobie zawrócimy. Cyk. Cyk.
Także teraz może coś z tego. O kurde, co odwaliłem? Czemu ja wjechałem do rzeki? Dobra, nieważne. Ja nie umiem też jeździć w tej grze tak trochę realnie, także wiecie. Znaczy umiem, ale no, czy ten typ może szybciej jechać? Dobra, dziękuję, że zjechałeś. Te auta strasznie wolno jadą, nie wiem, nie wiem czy zauważyliście. Kurde, co tu trzeba wyprzedzać? Co prawda na zakręcie się nie wyprzedza, dobrze. Dobra, jedziemy teraz max kilometrów na godzinę. <clears throat> Przepraszam, mam lekką chrypkę, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to jest spowodowane. Oj, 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 teraz będzie zacinać, mo zacinać mocno, ale lecimy. Cyk. Dobra, jest, jesteśmy. Jesteśmy już w domu. Także zacznijmy może jakąś pierwszą pracę polową, nie? By się przydało. Nawet tam nie daję z kierunkowskazu, bo pasy są. I niestety mam ustawione pod L, a pasy się zapinają, także tutaj sobie zrobimy. I wiecie co, może pójdziemy talerzówką coś porobić. Czy lepiej agregatem. A i na pięć lajków będzie następny odcinek z tej mapki, także cyk. O, odpalony, także nie wiem. Może szybciej będzie, tylko tutaj trochę sobie podgłośnię to, ale nie aż tak. Dobra. Także ja myślę, że możemy skultywatorować to, bo będzie szybciej trochę. Oczywiście całego kultywatorowania nie będę pokazywać, bo wolę nie. Sobie zrobię poza odcinkiem, a live będzie z innego save'a takiego, w którym podawałem sobie pieniążki i tak trochę w ogóle. Macie mody, których ja używałem w opisie nazwy. Jeżeli nie macie tych modów, to polecam je zainstalować. Są z ModHuba, dlatego najlepiej, o kurczę, o ja, co ja odwaliłem. Dlatego polecam, kurczę, czemu to tak dziwnie jeździ? A, bo nie ma z przodu. Cyk. Dobra, już postaram się na następny odcinek lepiej jeździć. Nie mam też kierownicy, jak widzicie, ale to kierownica nie jest potrzebna. Także jedziemy tutaj, sobie przybliżymy. Macie tutaj modyfikację taką w opisie na dodawanie pieniędzy i tak dalej. Oczywiście tutaj nie dodajemy pieniędzy na tym save i też na super siłę, czyli tam taką fajną modyfikację. Dobra, cyk. Zobaczymy, ile to w ogóle pojedzie. Nie? Dobra, cyk. No ładnie to robi, kurczę. Naprawdę ładnie to robi, to ten kultywator. Może zrobimy tak z trzy przejazdy. Teraz sobie ustawimy właśnie, żeby tak jechało. I zobaczcie, nagram trochę z zewnątrz.
Na biegu zostawiłem, tylko że on zjechał trochę za bardzo, także nie polecam tego robić. Ale ogólnie to tak świetnie ta gra mi się podoba. Podoba mi się ta gra bardzo. Jest świetna, tylko że no minusem jest to, że czasem są lagi, jak nagrywam. No ale nic na to nie poradzimy. Także jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, widzowie, i że wbiliśmy sto subów na tego, na platformie YouTube. Jestem niezmiernie ucieszony. Teraz lecimy po sto pięćdziesiąt subskrypcji albo sto, więcej niż sto. Lecimy po sto pięćdziesiąt subskrybentów. Także szkoda, że te lusterka, ale patrzcie, w tym Belarusie ładnie działają lusterka. Poprawiają trochę widoczność, nie? Bo lusterka w farmingu przecież nigdy nie działały. Także świetnie. Cieszę się. Cieszę się, że w tym Belarusie... A, i to jest ten słynny Belarus z e, odcinka. Ten z shortsa, tylko że trochę inny kolor, bo nie chciałem, żeby było wszystkie tak, wszystko takie same, także dodałem czerwony kolor. No i ciekawie się prowadzi. Także trzy przejazdy tutaj zrobimy sobie, wiecie, taki krótszy odcinek, bo wprowadzenie w nowe środowisko dla was na tym kanale, także musicie się przyzwyczaić. No i cyk. Jeszcze jeden w drugą stronę, dlatego wziąłem właśnie kultywator, bo szybciej się to robi, nie? Eee, no szybciej się to robi po prostu, nie? Eee, bo to ma więcej metrów niż ta, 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 ta talerzówka. Także świetnie. Można było oczywiście nie mieć wałków, ale ja sobie wziąłem wałki, ponieważ no, lubię wałki. Także świetnie. A sobie damy na czwórkę, jeszcze raz popatrzymy na tego Belarusa. Także świetnie jest, naprawdę. On się tak prezentuje, jak jedzie. Cyk. Także świetnie. Tutaj macie gdzieś w opisie się wam, gdzieś w opisie będzie nazwa tego moda, jak się nazywa na ModHubie, to oczywiście go pobierzcie, bo bardzo fajny też jest ten mod, można sobie zbierać snopki samemu. Jeżeli macie jakąś przyczepę z autoload i w ogóle ktoś gra w farminga, jest zainteresowany, to macie w opisie wszystkie mody, jakie ja miałem. A to by było na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy trzy przejazdy, także to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!